Dzień dobry, Zenon Małek, firma Syngenta. Znajdujemy się dzisiaj na poletkach kapust warzywnych w Charsznicy. Jak co roku, w tym roku przygotowaliśmy dla Państwa kolekcję odmian kapust. Chcielibyśmy zwrócić szczególną uwagę lub nacisk nałożyć na odmiany, które charakteryzują się tym, że posiadają odporność na kiłę kapustnych, jak również chcielibyśmy rozszerzyć nasze portfolio, jeśli chodzi o kapusty czerwone. Odmiana Kiara, która jest już odmianą handlową, pojawiła się w handlu w bieżącym sezonie. Odmiana około 95-100 dni okres wegetacji. Odmiana, która charakteryzuje się bardzo ciekawym wzrostem, ponieważ jest duży wigor jak na ten okres wegetacji. Główki dorastają do 2,5 kg. Ciekawostką jest to, że tę odmianę można przetrzymać bardzo długo w polu. Jeśli on osiągnie dojrzałość zbiorczą, tak naprawdę po tych 95-100 dniach, możemy ją przetrzymywać nawet kilkadziesiąt dni w polu i one główki nie pękną, zachowują wartość, dojrzałość polową i po prostu nadają się do dalszego handlu. Kolejną odmianą w segmencie kapust czerwonych jest to odmiana SGX 0075 Redba. Odmiana charakteryzuje się tym, że posiada bardzo duży wigor. Jest ciekawostką to, że ta odmiana o okresie około 110 dni wegetacji można ją przechowywać. Nadaje się do krótkiego przechowywania, nadaje się z tych późniejszych nasadzeń. Jest jak gdyby kolejnym uzupełnieniem dla odmiany Kiara, rozszerzeniem dla odmiany Kiara i nadaje się do krótkiego przechowywania do końca lutego bezproblemowo. Nowością i czymś, czym chcielibyśmy się pochwalić, jest odmiana z przeznaczeniem głównie na potrzeby przemysłu przetwórczego. Odmiana o około 120 dniach okresie wegetacji i w bardzo wysokim potencjale plonotwórczym. Bazując na podstawie naszych doświadczeń wewnętrznych, główki tej odmiany rosnąć do 4-5 kg, co jest naprawdę fenomenalnym osiągnięciem nie tylko w warunkach polskich, ale również na zachodzie Europy. Pierwszą ciekawostką, jeśli chodzi o segment kapust do przetwórstwa, kapust białych, jest odmiana o symbolu SGW 00959. Jest to odmiana w typie Nowotona z odpornością na kiłę kapustnych oraz microsphaerelle, duży potencjał plonotwórczy. No i oczywiście to, co powiedziałem wcześniej, odporność na kiłę kapustnych. Kolejną nowością jest to odmiana o symbolu SGW 0967. Odmiana o okresie wegetacji około 120 dni, 125 dni. Ciemniejszy liść zewnętrzny, dużo wosku i odporność na kiłę kapustnych i odporność na bielika krzyżowych. Charakterystyczną też jej cechą W przekrojeniu jest biała, więc nadaje się na tym etapie na pewno na rynek świeży, natomiast po osiągnięciu znacznie większych rozmiarów nadawałaby się również na przetwórstwo. Nowość w naszym asortymencie, odmiana Kila King, która pojawiła się już w tym sezonie w handlu. Do tej pory była limitowana ilość nasion, które bardzo szybko się rozprzedały. Jest to uzupełnienie dla odmiany Kilapron. Troszeczkę późniejsza, o większym potencjale plonotwórczym, troszeczkę inna typologia, inny liść, ciemniejszy liść, dużo więcej wosku. Jest to odmiana typowo dla przetwórstwa z odpornością na kiłę kapustnych. Kolejną odmianą w segmencie odmian kapust z odpornością na kiłę jest to SGW 0726. Odmiana, która charakteryzuje się tym, że generalnie dorasta do rozmiarów świeżorynkowych po 90-95 dniach. Odmiana w segmencie Elastora z dodatkową odpornością na kiłę kapustnych, więc zarówno nadaje się do nasadzeń wczesnowiosennych, jak i poplonowych. Odmiana w segmencie typowo świeżorynkowym SGW 0522. Ta akurat nie posiada odporności na kiłę, ale ma inne zalety. Przede wszystkim jej ogromną zaletą jest to, że jest bardzo zdrowa, jest mało podatna na Xanthomonas, które w tym roku jest bardzo wielką zmorą, rzekłbym. I jeszcze jedna cecha, która ją wyróżnia, wysoka na wciornastka. Okres wegetacji około 110 dni, lekko spłaszczona główka, bardzo atrakcyjny kolor. SGW 089 jest to odmiana siostrzana, rzekłbym, do kolejnej odmiany Toreador, z taką że różnicą, że jest to po prostu wprost z odpornością na kiłę kapustnych. Czyli mamy segment letni, wysoka tolerancja na wciornastka, bardzo dobre wyrównanie główek. Główki można przetrzymywać w polu, nie pękają, cieszą oko, bardzo skoncentrowany zbiór, bardzo wysoka zdrowotność.
Odmiana, która najprawdopodobniej pojawi się już w handlu w nadchodzącym sezonie, która służy, którą segmentujemy w segmencie przechowalniczych, nazwa Nobel. Jej charakterystycznymi cechami ma dwie charakterystyczne cechy, które są unikalne w tym segmencie. Mianowicie pierwszą z nich jest wysoka tolerancja wciornastka. Bardzo wciornastek jej nie oblega, to znaczy nie można powiedzieć, że jej nie lubi, po prostu nie jest atrakcyjna dla wciornastka. I dodatkową jej cechą unikalną jest szybkość przygotowania towaru. Bardzo łatwe obieranie po przechowywaniu, jedno cięcie praktycznie i liście się rozpadają, także tutaj korzystamy jak gdyby z tego faktu, że możemy zaoszczędzić tak naprawdę na pracy ludzkiej. Niemniej jednak odmiana nie jest przeznaczona do bardzo długiego przechowywania, a do przechowywania do końca marca, ponieważ później za bardzo się wybiela. SGW 0816 to odmiana ponownie z odpornością na kiłę kapustnych, segment do długiego przechowywania, główki rzędu 4-4,5 kg, cienki liść, bardzo dobra zdrowotność, dobrze w kontekście wciornastka, niemniej jednak na pewno Nobel jest lepszy w tym aspekcie, ale z kolei tutaj otrzymujemy lepsze przechowywanie, dłuższe przechowywanie, wyższy plon. Jest to odmiana siostrzana dla odmiany Prodikos z dodatkiem odporności na kiłę. SGW 04, odmiana w segmencie Zenona z pakietem odporności. Dołożyliśmy do tejże odmiany odporność na kiłę kapustnych. Znacznie lepiej w stosunku do Zenona, jeśli chodzi o zachowanie pod kątem wciornastka, czyli bardziej tolerancyjna na wciornastka. Dobrze się zachowuje na różnych rodzajach gleb, wysoka zdrowotność, no i też przechowywanie dokładnie takie jak Zenon, czyli gdzieś tam do końca marca. Jeśli chodzi o nowości, pozostała nam jeszcze jedna odmiana, która również charakteryzuje się tym, że posiada odporność na kiłę kapustnych. Odmiana wcześniejsza, o wcześniejszym okresie wegetacji około 120-125 dni, osiąga duże rozmiary, krótsze przechowywanie niż Kilastor, niemniej jednak główki są bardziej pokaźne. Rekomendujemy jej do bardzo długiego przechowywania.
Jedyną rzeczą, która nas cieszy, to jest to, że dzięki tej odmianie możemy osiągnąć tak naprawdę szybki, duży plon twardej kapusty, która nadaje się do przechowania lub bezpośredniej sprzedaży. W ciągu tych kilku minut chciałem Państwu zaprezentować odmiany, których można się spodziewać w najbliższym okresie, że pojawią się w handlu. Nie rozmawialiśmy w ogóle o standardach, ponieważ standardy wszyscy praktycznie znają, Państwo je uprawiacie. Natomiast, tak jak Państwo zauważyliście zapewne z wypowiedzi, że coraz większy nacisk kładziemy na, aby odmiany nowe, które pojawiają się w handlu, charakteryzowały się tym, żeby posiadały dodatkowe odporności. Nie mówimy tylko o kile kapustnych, ale również mówimy o wciornastku, mówimy o bieliku krzyżowych, mówimy o fuzarium, mówimy również o mączniaku.